Poranek Radia TOK F M.
Proszę powiedzieć, czy no, poparł pan w drugiej turze wyborów prezydenckich Bronisława Komorowskiego? On się raczej nie zrewanżuje i pewnie nie powie, że popiera Wojciecha Olejniczaka.
<laughs> Nie, ale to,
Co z tymi kalkulacjami?
to, to polityka, ale też i takie zachowanie musi być e, wolne od jakichkolwiek tego typu kalkulacji. E, ten okres był szczególny dla Polski. Była wielka rywalizacja między Jarosławem Kaczyńskim w drugiej turze a Bronisławem Komorowskim i dla mnie nie pozostało, e, nie pozostawała żadna wątpliwość, że, że trzeba poprzeć Bronisława Komorowskiego, stanąć obok niego i powiedzieć, że to będzie zdecydowanie lepszy prezydent. I e, nie wahałem się ani chwili i zrobiłbym to i zrobię to zawsze, jeżeli, jeżeli będę miał tego typu wybór i tego typu e, dylematy, zaznaczając, że różnice programowe między mną a Bronisławem Komorowskim są i nie ma co tego ukrywać. Ale to nie była iluzja, to był konkretny wybór i mi zależało na tym, żeby został wybrany Bronisław Komorowski, a nie Jarosław Kaczyński. E, wiele osób w Warszawie, spotykając mnie choćby wczoraj właśnie podczas uroczystości czy Wielkiego Święta Kolarskiego, zwracała na to uwagę i pozdrawiając mówili, bardzo dobrze pan uczynił i za to panu dziękujemy, bo też oczekiwaliśmy pewnej wskazówki. Nie ukrywamy, że, że jesteśmy związani z lewicą w taki czy inny sposób, głosujemy. Poparliśmy Bronisława Komorowskiego w tej drugiej turze i oczekiwaliśmy, że, że, że pan też jako poseł, europoseł tutaj z Warszawy wskaże pewien kierunek. I ja to uczyniłem. Uczyniło tak wielu polityków lewicy. Ja może w sposób taki mocny, bezpośredni i stanowczy.
A, dla... A dlaczego nie zrobił tego Grzegorz Napieralski? Czy on rzeczywiście myśli, że bliżej by mu było w perspektywie ewentualnych sojuszy do PiSu i do Jarosława Kaczyńskiego?
Nie sądzę. No Grzegorz Napieralski uczestniczył w tych wyborach i był trochę w innej sytuacji. Rywalizował
W mocniejszej sytuacji, bo on miał konkretne poparcie, które się wyraziło w niezłym wyniku.
w bardzo dobrym wyniku i też e, dla mnie nie ulega wątpliwości, że, że ten wynik powtórzony z roku dwa tysiące siódmego musi być rozwinięty w wyborach samorządowych i w wyborach parlamentarnych. Do tego potrzeba jest zdecydowanie więcej osób, poważnej rozmowy, dyskusji programowej, propozycji. Ale wracając do tamtych wydarzeń, no, Grzegorz rywalizował zarówno z Bronisławem Komorowskim i z Jarosławem Kaczyńskim w pierwszej turze. I to były duże emocje, jak pamiętamy. Więc inne emocje kierowały Grzegorzem Napieralskim i inne zdecydowanie kierowały mną, czy Ryszardem Kaliszem, czy, czy innymi politykami.
Ale potem usłyszy, usłyszeliście od przewodniczącego, że nie idźcie tą drogą albo idźcie sobie wolno, bo niekoniecznie jest dla was miejsce w, w sojuszu.
No nie ukrywam, że to było nieprzyjemne i duże dla mnie zaskoczenie, ale Nie media są, nie, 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 nie dyskusja w radio czy, czy właśnie wywiady w prasie to miejsce na poważną rozmowę między e, politykami, bo, to, bo ja takich rozmów oczekuję w cztery oczy czy w gremiach statutowych partii i zawsze tam w sposób szczery i otwarty się wypowiem, a publicznie będę działał w imię interesu państwa polskiego, w imię interesu oczywiście lewicy i tak czyniłem poprzednio i tak zamierzam wykorzystywać swoje doświadczenie w przyszłości i żadne jakieś takie kalkulacje jedno-dwudniowe czy tygodniowe, bo ta polityka w Polsce w tej chwili tak funkcjonuje.
Prowadzicie takie rozmowy?
Możemy wszyscy się przekonać codziennie czytając gazety. Żadne kalkulacje takie krótkookresowe w moim przypadku nigdy nie wchodziły, nie wchodzą w grę. Interesują mnie wielkie projekty, które zmieniają Polskę.